Cześć, z tej strony Mati, zadbany tata. A dzisiaj niedziela, aktywnie, nie mogłem sobie wymarzyć lepszej, bo byliśmy w górach. Teraz e, wieczorem czas na odpoczynek. Wiem, że jasno, ale już jest prawie wieczór dla mnie. E, jak wy spędzacie czas? Lubicie aktywnie spędzać czas z rodziną? W ogóle lubicie spędzać czas z rodziną wspólnie? Czy wolicie robić to osobno? Czy wolicie też odpocząć? Wiadomo, że jest potrzebny czas na odpoczynek i jest potrzebny czas na e, aktywność. Dlatego jestem ciekawy, czy, nie wiem, zajmujecie sobie głowę takimi rzeczami w trakcie tygodnia, czy raczej na weekendzie. Jak wy to rozwiązujecie? Także tyle ode mnie. Trzymajcie się. No i tyle. Widzimy się w komentarzach. A później wam wrzucę przebitki jakieś może przy, następ, przy następnej, <laughs> przy okazji następnego filmiku. Tam e, może jakieś widoczki. Nic specjalnego, ale zawsze coś. Trzymajcie się. Cześć.